Że w tym momencie warto chociażby w kilku zdaniach przypomnieć, że w tym dwutysięcznym roku, kiedy Jacek z Markiem rozpoczynali swoją wielką przygodę z Dakarem, na trasie tego rajdu pojawił się Dariusz Piątek, proszę Państwa, a więc tata Kuby. No i widzimy, że tata nie kontynuował swojej wielkiej przygody z Dakarem, ale kontynuuje tę jego wielką przygodę syna, więc Kuba Piątek, będziemy mieli ogromne kłopoty w tym roku, ponieważ mamy Kubę Przygońskiego i Kubę Piątka. Myślę, Kuba, że dla Ciebie ten start w Dakarze, no oczywiście największy sukces tegoroczny, jeszcze raz gratulujemy, to jest tytuł Mistrza Świata Juniorów, no ale start w Dakarze to chyba spełnienie marzeń.
Witam Państwa. No tak, tak jak tu już Pan powiedział, w dwutysięcznym roku wystartował mój tata i w sumie od tamtej pory ten rajd Dakar ciągnie się za mną. Co roku śledziłem zmagania najszybszych zawodników, tutaj kibicowałem Polakom. No i sam marzyłem, oglądałem relacje, się zastanawiałem, jak wyglądałbym ja podczas tego rajdu. No i teraz spełnia się moje największe sportowe marzenie i mam okazję pojechać dzięki wsparciu firmy P K N Orlen. Dziękuję bardzo, spełnia się moje największe marzenie sportowe. No i no, emocje z dnia na dzień są coraz większe. Rajd prześledzony już mam naprawdę praktycznie cały. Rozmawiam z innymi zawodnikami o tym, jak to będzie. Dużo wiem dzięki tutaj właśnie wiedzy bardziej doświadczonych zawodników. Jacek Czachor to jest po prostu chodząca encyklopedia Dakaru. Tyle informacji, które mam dzięki niemu. No, teoretycznie wiem, czego się spodziewać. Czekam teraz na praktykę.
Powiedz nam, czy przed takim startem, bo pytałem już o to Jacka, no Jacek w jednoznaczny sposób nam tutaj odpowiedział. Domyślam się, że no mimo wszystko jakieś założenie przyjmujesz, jak będziesz jechał, czy początek delikatniejszy, próbowanie, sprawdzanie się, później jeżeli będzie szansa, to przyspieszysz, czy cały czas siadamy i odkręcamy gaz od razu do końca?
Tego typu rajdy charakteryzują się tym, że potrzebne jest ogromne doświadczenie. Ja tego doświadczenia jeszcze nie mam, więc jadę tam z główną myślą zbierania właśnie wiedzy, tego doświadczenia. No i bardziej będę starał się żyć tak z dnia na dzień. Po prostu mamy odcinek, muszę go przejechać i przede wszystkim meta. To jest najważniejsze w tej chwili dla mnie. Wiem, że na początku będą trudne odcinki, można powiedzieć odsiew tak zwany, czyli tu trzeba będzie się skupić właśnie, żeby przede wszystkim dojechać do mety. Druga część rajdu, być może jak No zobaczymy, jak to wszystko się ułoży, ale być może przyspieszymy.
No, wierzę na to, że oczywiście będzie i czas, aby przyspieszyć, ale tak jak mówił Kuba, proszę Państwa, no, w debiucie po prostu e, trzeba jechać przede wszystkim bardzo mądrze, a wynik rodzi się sam, czego najlepszym przykładem jest e, tegoroczny start e, Jacka i Marka, kiedy to po raz pierwszy w samochodzie zajęli siódme e, miejsce. Proszę Państwa, pamiętacie zapewne Państwo, może nie wszyscy, ale ci Państwo, którzy byli z nami podczas poprzedniej konferencji, że rozmawialiśmy podczas tej konferencji również z Jean-Marciem Fortinem, który, którego firma Overdrive Racing, please join us, maybe here, Jean-Marc.